Dziś poznamy towarzysza bezpiecznych podróży. Oto fotelik SAFETY FIX. Będzie zawsze stabilny, bo ma system ISOFIX i wewnętrzne pasy, które utrzymują malucha w prawidłowej pozycji. O, i są antypoślizgowe. Miękką wkładkę dla mniejszych dzieci możemy łatwo wyjąć, gdy maluch podrośnie. A gdy jeszcze urośnie, wyciągamy wewnętrzne pasy. Obracamy fotelik, rozpinamy klamry. Wyciągamy przyrząd do regulacji. Obracamy fotelik. Chowamy klamry. Teraz musimy odkręcić klapkę w tych miejscach. Wykręcamy kolejno śrubki. Ostatnia i możemy wyciągnąć pasy z drugiej strony. Przykrywamy klapką i przykręcamy. Teraz możemy wyregulować zagłówek. Wciskamy, ciągniemy i jest. Pokrowiec tego fotelika nadaje się do prania. Ściągamy go, rozpinając tu. Zdejmujemy część z zagłówka. Teraz z podstawy. I tutaj. Ściągamy całość i możemy wyprać. Jak montujemy w aucie? Prosto. W zestawie mamy żółte nakładki ułatwiające montaż łączenia ISOFIX. Teraz kręcimy śrubą i regulujemy nachylenie oparcia. I wszystko dopasowane. Malucha przypinamy wewnętrznymi pasami, a gdy podrośnie, używamy samochodowych. Najpierw naramienny, a teraz biodrowy. O właśnie tu. Pamiętajmy, by sprawdzić napięcie pasów. Jest dobrze? To wpinamy klamrę. Teraz pas Top Tether. Zakładamy hak, zapinamy klamrę. Jak pojawi się zielony znacznik, wszystko prawidłowo. Możemy ruszać w świat.